Siemaneczko, to jest kanał Do Roboty, ja jestem Wojtek Kaczmarczyk. Ten budynek jest już gotowy, zbudowany, zrobiony, a dzisiaj zajmiemy się budową tego drugiego, zajmiemy się kuciem, wierceniem i cięciem, więc bierzmy się do roboty. W dzisiejszym odcinku znajdujemy się na budowie najwyższego budynku na Śląsku, ale czym się zajmiemy, opowie nam Filip, co będziemy takiego robić.
Będziemy ciąć beton, dokładniej to będziemy wiercili otwory w ścianie żelbetowej 40 centów oraz wykuwali otwory wentylacyjne w ścianie 25 cm na budowie KTW2 w Katowicach.
I to jest technika diamentowa, czyli taka, nie wiem czy dziwna, ale brzmi bogato.
Zakres budowlany, który nasza robota głównie się opiera na diamencie syntetycznym, który składa się z segmentów, nasze wiertła składają się z segmentów diamentowych. No i szlifujemy tym po prostu beton, przebijamy się. No i dzisiaj się zajmiemy otworowaniem tego malutkiego otworu wentylacyjnego. Nad tym jest reper zaznaczony. No i tutaj w środku, jak podłączymy wszystkie sprzęty, jest jeszcze jeden otwór do wykucia.
Okej. Te wiertarki wyglądają naprawdę na duże wiertarki.
No zacznijmy od tego. To jest prawa ręka Aleksa, piła DCH 300, nią właśnie będziemy cieli beton. Jak widać, tu ma te diamenty syntetyczne, nie?
Aha.
Młot bardzo dobry, 10-kilowy, on to wykujemy chyba w 40 minut, jak natniemy.
Mhm.
Wiertnica najsilniejsza chyba na prąd, bo jest jeszcze potem, no najsilniejsza z elektrycznych, potem hydraulik. 500 na siłę 32 ampery, no i ona wszystko przewierci. Taki otwór,
No i tak wygląda wiertło.
A, to jest wiertło do tej wiertnicy, tak?
no też, tak, i diamenciki.
Tak jest. Również z tym diamentem syntetycznym.
No już końcówka.
Segmenty są lutowane.
A teraz znajdujemy się na poziomie -1, czyli coś, co zostało już powiedzmy wybudowane wcześniej. Te betony zostały zalane, zbrojenia są w środku i teraz przychodzi na przykład inwestor i mówi, tu chciałbym przeciągnąć jakąś rurę z wentylacji, czy na przykład tutaj.
Na przykład tutaj idzie, będzie szła tłuszczówka i sobie pociągną tutaj. Niektóre instalacje już są, ale to z tego co wiem, to jest woda, prawda?
Czyli tutaj był normalnie beton, tak jak tu wszędzie, tak?
Tak, tak.
Taka ściana była i wycięliście taki otwór i tym się ogólnie wasza firma zajmuje.
Tak, cięciem betonu.
Aha,
Tutaj jest jeden otwór, ale on jest jeszcze nie wykuty, bo trzeba wyszlifować jeszcze beton.
Mhm.
Go wierciliśmy bodajże z 3-4 godziny, z 8 dziur się składał.
Okej.
No i tutaj, gdzie jest ten beton poszczerbiony, trzeba wejść z tarczą do szlifowania betonu, wyszlifować i otwór będzie mniej więcej wyglądał tak jak ten, po szlifowaniu całym.
A, okej.
No i tutaj jest jeden z takich większych otworów, których mamy tutaj kilkanaście do roboty.
I to jest ta ściana, która, że tak powiem, wypadła, którą wywierciliście. Czyli to jest w całości, to nie jest wykuwane powiedzmy w kawałkach jakiś gruz, tylko jest taka wielki kawał, który...
No, no.
Wiercimy po obwodzie, wypychamy.
No.
Okej, i kto później takie coś zabiera? To już jest...
Manitka.
Żuraw.
A,
Manitką do miejsca i żurawiem.
czyli to wasze wiertło też wierci pręty, tak? Czy...
Tak, tu są akurat 30, bardzo, bardzo duże pręty. No i ciężko je przewiercić, ale dajemy radę. Tylko na tył dajemy.
O Jezu!
Dobra, jak już mamy wszystko na rusztowaniu, cały ten sprzęt, to zaczniemy od wyznaczenia sobie otworu.
Dobra, 28 od tej ściany.
Tak. Na tej linii.
28 tutaj.
Pion mamy. I teraz...
Czyli wszystkie miary się muszą tutaj zgadzać, tak?
Tak, to właśnie nie ma czasu.
A kto wam przesłał, że tak powiem, ten plan?
Inżynier budowy po konsultacji z projektantami zawsze tak wygląda.
Okej, czyli wy dostaliście plan wcześniej przygotowany przez inżyniera i teraz to zaznaczamy wszystko na tym bloczku betonowym i będziemy to wycinać.
Tak.
I on przyjdzie później i sprawdzi, czy o to mu chodziło, tak?
Tak, przy podpisaniu protokołu odbioru robót zawsze jest potem spacer po budowie i sprawdzane są wszystkie wymiary.
Okej.
Coś się nie zgadza, będzie do poprawy.
Okej.
Dobra, czyli to mamy tak. Szybka matma. 20 dodać 12 to jest 32.
32. No to było akurat proste zadanie.
30. To jest środek naszego otworu.
Tu środek?
Tak. Na to nie patrz, bo tu...
A bo tych linii nie ma. Nie.
Tak, tej linii nie ma. To jest pomocnicza, bo to jest ogólnie cały zarys otworu, a to jest po obkuciu.
Okej.
Tu będzie po obkuciu.
A, spoko. Czyli najpierw wiertarką musimy nawiercić dziury na te kotwy, tak?
Tak. Tak, najważniejsze jest, żeby ten otwór był prosto wywiercony.
Jak złoto.
To ciula, o. I musi wejść cała, cała się zawierci.
No i proszę bardzo.
Będzie. Statyw wchodzi. Cyk. I musimy nakierować na środek, nie? Wszedł do końca.
Wszedł. Dobra.
I powoli docisnąć.
Dobra.
O, jest. Czekaj. No jest. Wsadzamy na głowicę i dokręcamy. Trzeba to mocno dokręcić, bo podczas wiercenia to się lubi odkręcać. Końcówka ze stopem także. No i tutaj masz kranik, nie? To jest ekologiczna budowa.
O.
Odkręcamy czy no z zasady się staramy odkręcać, jak najmniej tej wody zużywać.
Aha.
A to mi brakuje. No i tak mniej więcej na byle wyleciało, nie?
A, żeby coś się sączyło, żeby się smarowało.
Tak. Żeby nie stanęło wiertło, bo jak za dużo wody źle, jak za mało wody też źle.
O, się wycięliśmy. Jest, on waży z 30 kilo, chyba 38 kilo, widać pręty zbrojeniowe.
Nie.
Postawię go tutaj. Wow. Kawał betonowego, żelbetowego bloczka.
Dobrze, żeś to wywiercił.
Czyli robota dobrze wykonana.
Norma 20, jeszcze 19 takich. I za taką robotę początkujący pomocnik 200 zł.
Za dniówkę.
Czyli tak, 200 zł dniówki za 10 godzin roboty. A już z dość bardziej doświadczonymi operatorami to się rozlicza po prostu z procent zlecenia.
Aha. Czyli od dziury wtedy w sumie można powiedzieć.
Tak, od dziury. Od dziury, od metra. No i za chwilę przejdziemy tutaj do wytrasowania. Już myślę, że sobie sam poradzisz z wytrasowaniem tamtego otworu. No i będziemy nacinali go.
Dobra, no to będziemy go nacinali. I tutaj na takiej budowie bardzo ważne jest BHP, nie? Bo tutaj chyba każdy na to przestrzega. Jest inwestor, jest.
Tak, tego się strasznie pilnuje, ale już nie z samego względu na wysokość kar, bo one też są wysokie, tylko no, ze względu na własne bezpieczeństwo.
No to na pewno.
Każdy chce żyć. Dobra, to mamy.
I zlecenia na takie budowy to ktoś was szuka, że potrzebuje taką dziurę wywiercić, czy...
Znaczy, no głównie nas szukają po prostu w internecie, czy też no, dosyć często mamy roboty z polecenia, bo no, jeśli po prostu wykonuje się to dobrze, robi się sobie dobrą reklamę, to no, ludzie polecają.
Okej. No to wiadomo, tej roboty jest więcej.
Dobra, Wojtku, teraz tak. Od tej kreski lecimy 52, 95 w lewo.
Mhm. 95 od tej kreski. Jeszcze, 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 dobra. Mamy to. I co, to jest nasz otwór, którym się dzisiaj zajmiemy, czyli to ciach.
To jest nasz otwór. Tak jest, to leci.
To nie jest lekka robota!
Dasz sobie radę.
I powoli, ostrożnie. Rozpoczęciem kucia smarujemy.
Okej.
Do dziurki. Jak lubrykant, nie?
Proszę bardzo. Tyle?
No i będzie git. Jakim chcesz, tym najłatwiej jest. Bokujemy. Łapie, łapie.
Czyli jak nie smarujesz, to nie jedziesz.
Jak już mamy otwór wstępnie nacięty na głębokość 12 cm, możemy się zacząć za kucie.
Dobra, no tutorial wyglądał prosto.
Najważniejsza jest technika, zapierać się, jak najmniej pracować ręką, bardziej ciałem.
Moi drodzy, to jest naprawdę ciężka, fizyczna praca. Szczerze powiem, że nie dla wszystkich, bo jeśli często są takie odcinki, gdzie można naprawdę, próg wejścia do roboty jest dla wszystkich. Nieważne, czy się ma 16, 18, czy 30 lat, czy się skończyło podstawówkę, czy studia, ale ta robota, powiem szczerze, że nie jest dla wszystkich, bo naprawdę trzeba mieć tą krzepę. Trochę wiedzy na pewno potrzeba. I kurde, napierdzielanie 10-kilowym młotem przez 8 godzin, nawet z przerwami, no to do lekkich nie należy. A tu jest ten żuraw, który widzieliśmy, jak był zakotwiczony na dole, tak?
No, on nam będzie pomagał przy wyciąganiu bloczków. A ty dzisiaj się stajesz diamenciarzem.
Ja się stałem diamenciarzem. Na początku odcinka nie wiedziałem w ogóle, z czym to się je.
Diamenciarzem.
Chłopaki do mnie wcześniej dzwonili, mówią, czy chcę zostać na kanale do roboty diamenciarzem.
Jak?
Myślałem, że będziemy wydobywać diamenty albo po prostu je robić, a tutaj cięliśmy techniką diamentową.
Właśnie jak się ludzi poznaje na mieście, to się pytają, kim jesteśmy. Mówimy diamenciarzami i najczęściej dziewczyny myślą, że to jest praca, no że pierścionki robimy. No, jubilerska, pokazujesz zdjęcia, a jesteś rylem na budowie, nie?
Jubilerska.
<laughs> Tak to wygląda w skrócie.
I wtedy no trudno, nie? Ale też pierścionki można kupić wtedy, bo zarabia się dobrą kasę, więc...
No trudno. Dla nas to był szok, jak w tak młodym wieku już takie pieniądze dało radę zarobić.
Bo zaczęliście w jakim?
No i
Jak mieliście 20 lat, tak?
19-20. No wystarczy w Polsce poszukać, poszperać, są dobrze płatne roboty.
I o to chodzi. Ja też tworzę po to ten kanał, żeby ludzie mogli właśnie zobaczyć, gdzie można fajnie zarobić, gdzie można zarobić, a gdzie można się narobić i nie zarobić na przykład.
Tak, dokładnie. No w technice diamentowej jest ta kasa, jest, można dużo zarobić.
Narobisz się, ale zarobisz.
Tak, coś za coś.
No my w listopadzie rok temu wyszliśmy po 10-11 tysięcy.
Tak.
W wieku tam 19-20 lat, więc to jest
Za miesiąc.
Też to były, tak.
za miesiąc.
Panowie, dziękuję Wam bardzo za możliwość pokazania mi i moim widzom, jak wygląda praca diamenciarza, jak wygląda praca przy wycinaniu techniką diamentową. Nie wiem, czy się nadaje do tej roboty. Według mnie chyba nie było aż tak dobrze. Potrzebuję jeszcze dużo chyba praktyki.
Tak, ale wiercenie dobrze szło. Gorzej z kuciem, wiadomo, to jest ciężki sprzęt, nie idzie od razu po 10 minutach wszystkiego załapać.
Wierceń.
Ale za jakiś czas, jak będziemy powiększali firmę, to się odezwiemy, nie?
To się odezwiecie, zadzwonicie, przyjadę, a jeśli nie ja, to może ktoś z moich widzów chciałby taką pracę wykonywać i w takiej firmie pracować i zarabiać całkiem dobre pieniądze, ale wiadomo, że trzeba się mocno narobić. Ja dziękuję za oglądanie tego odcinka, dziękuję za wszystkie łapki w górę, które tu zostawiliście, bardzo jestem wdzięczny.
Subskrybujcie.
Subskrybujcie oczywiście ten kanał, zostawcie komentarze, bo widzicie, budowa dopiero się tutaj rozpoczyna, jest naprawdę sporo pracy, żurawie, elektrycy, zbrojarze, cieśle,
Cieśle, dźwigowi, inżynierowie budów, kierownicy, kto tam jeszcze jest? Ochroniarze, wszyscy.
inżynierowie, jest naprawdę tego mnóstwo, więc jeśli Was coś takiego interesuje, bo już sporo odcinków z budowy pokazywałem, napiszcie to w komentarzu, a ja postaram się to sprawdzić.
Instalatorzy pełno.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku Do Roboty.